Siemano, z tej strony Arti, oto tier lista najlepszych postaci na Brawl Ball w Brawl Stars, więc zapraszam do oglądania. Na początek podkreślam, że to oczywiście moje zdanie, więc wasza opinia może być nieco inna. Lecimy od początku z tierem S. Moim zdaniem na tierze S ląduje na pewno Ali, ląduje również Jae Yong. Oczywiście Oli sprawuje się również spoko. Podobnie sytuacja będzie się miała z postaciami takimi jak chociażby, tylko muszę je odszukać, Case, Finx, Charlie myślę, że też się nada nawet na ten tier, tylko gdzie ona się podziała, jest nasza Charlie. I teraz tak, dałbym tutaj też na pewno Lumi, czy chociażby postać, jaką jest Ewę. Gdzie jest Ewę? Gdzie jest Ewę? Jest Ewę. R T, czy chociażby Draco. Więc Draco ląduje tutaj, podobnie jak jego kolega R T. Następnie dałbym tutaj postaci takie jak przede wszystkim Juju, która myślę, że spoko się sprawuje tutaj. Na pewno ląduje tutaj Jackie, z czym niewątpliwie się zgadzam. Yy, gdzie jest nasza Jackie? Jackie, where are you? Czy Lola, Meg i Doug. A także Ash na pewno. Gdzie jest Meg? Kolejne postaci to nawet spoko i na pewno jeszcze tutaj Kenji ląduje. Potem ewentualnie coś dodam jeszcze. Chester tutaj na pewno ląduje na kolejnym tierze takie postaci jak Rosa, która jest spoko na piłkę. Szczególnie mapy te z krzakami. Myślę, że Otis jest spoko jak najbardziej, ale nie aż tak, więc Otisa dałbym na mida. E, Meeple jest dalej git, ale czy aż tak, że na piłkę myślę, że Meepla brać no mocno średnio, mocno średnio, tylko gdzie on się podział? Wybył losowo, nie, nie mogę go tu namierzyć w ogóle. Gdzie on się podział? Zniknął z mojego zasięgu wzroku. Co to ma w ogóle być za jakiś scam? Sycy am. Dobra. W każdym bądź razie myślę, że Sam jeszcze jest spoko. Gdzie jest Sam? Jest Sam się znalazł. Yy, myślę, że też będzie tutaj. To przede wszystkim też zależy od umiejętności, ale Amber dałbym tutaj. Podobnie dałbym też Bonnie obecnie. Willow też tu jest grana. Hank też tu jest grany. Pan P nawet jest tu grany. Przede wszystkim jest tu grany też ktoś, o kim zapomniałem, jest to Buster. My też spoko nawet na piłeczkę. I jest często grany, jest low. Mamy tutaj potem też Tarę, która jest grana dosyć często. Podobnie jak Nita i też się nawet git sprawuje. Piesek albo Griff też znajdą tutaj swoje miejsce w mojej tier liście. Maisie, Janet, czy chociażby nawet Clancy. No, jak się naładuje oczywiście, tylko. Bo ja to sobie przygotowałem tą listę. Jest i Meeple. Okej. Okay. Maisie. Janet. Gdzie jest Janet? I Clancy. Mm. Frank.
B, nawet Bull, Cordelius czy też y, Gale, Jessie nawet, Gus, Larry Leif, y, Jessie, jeszcze tutaj był Gus i oczywiście Belle. I tu jeszcze jest grany na pewno na takie średnie, ale nawet dobre. To jest tutaj Otis przede wszystkim, jest tutaj Beczka. Jest tutaj Melody jeszcze bym tam wsadził nawet. Grom. Jest tutaj Bo. Na pewno. O ile Bo nie... Dobra. Jest tutaj też Berry. Nie no, dobra. Dobra, nie, to nie będzie tak. One będą dobre. One będą dobre. Jest też na pewno Penny. Jest też na pewno Bibi. Bibi, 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 Bibi. No nie? Więc tak to to prezentuje się. Yy, jeszcze jest tutaj na pewno Carl, Poco, Colette, Max, eight bit i Bass, eight bit i Bass. El Primo jeszcze może bym dał. I Squeaka. Jeżeli coś mi przyjdzie jeszcze do głowy, to... Yy, no i tutaj leci tak. Sprout. Tutaj leci Shelly. Tutaj leci yy, Kiełjin czy Spike. Spike. Kieł albo Jin.
Miko, Angelo, Leon, Lily, Stu, nawet bym go może wyżej dał troszeczkę. Na pewno tutaj jest też grany on, on jest spoko. No i słabe to będą oczywiście na pewno tutaj Dynamike. No oczywiście, jeżeli ktoś ma skilla, to tego Mortis to jest w ogóle klasy, klasyczek na tym trybie. Piperka jest no słabsza moim zdaniem tutaj. E, Colt, Edgar, Mandy jeszcze przejdzie. E, Brock, Pam, Ems ląduje tutaj. Chuck to troszeczkę, chociaż zależy na jakiej mapie, ale na większość to oczywiście Chuck niestety nie. Moe, Sandy jest dobry. Barley, średnio bym grał Barleya. Kit, Kruk to łatwo jest pokonać, to jest przyjemny kołysek dla teammateów. Nani, Mipla dałbym sobie tu na takiego mida przed tymi słabymi postaciami na ten tryb i Shade'a dałbym tu, Byrona raczej dałbym tu, bo co prawda może leczyć, ale mega szybko, mega szybko może się wywalić, no nie? Więc tak to wygląda. Surge to on musi się zupgrade'ać, a po wywaleniu się traci te upgrade'y zazwyczaj w większości. No i Rico, więc tak wygląda moja tier lista postaci na piłkę. Co o niej sądzicie? Możecie napisać w komentarzu. Dzięki za oglądanie. Cześć.